Siema, w dzisiejszym odcinku omówimy wszystko o TrucksBook. Więc jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, subskrypcji na kanale, a ja zapraszam Was do oglądania. Jeśli trafiłeś na ten film, to raczej wiesz, co to TrucksBook. Opowiem w skrócie, TrucksBook jest to aplikacja, która umożliwia pomaganie VS-kom, zapisywanie tras, pomiaru prędkości oraz innych rzeczy, które będą potrzebne waszym szefom w VS-kach. Co zrobić, żeby być w ogóle na Trucksbooku? Wchodzimy w przeglądarkę i wpisujemy po prostu TrucksBook. Następnie klikamy Registration, czy Registration i następnie musimy się zalogować przez Steama. Gdy już to zrobimy, odpali nam się taka strona. Będziemy musieli oczywiście kliknąć znajdź firmę i następnie złożyć do jakiejś firmy podanie. Myślę, że to nie jest trudne, ponieważ tam będziecie mieli wszystko napisane. No dobra, ale jak już mówiłem, musimy dzisiaj omówić wszystkie tutaj rzeczy, które są dostępne na Trucksbooku. Zacznijmy może od strony tutaj ustawień, czyli wejdę przypuśćmy na ustawienia. W ustawieniach możemy ustawić sobie na przykład ustawienia dla ATS-a, czyli w jakiej walucie będzie trasę zapisywało, w jakich jednostkach prędkości, wagi, paliwa, spalania oraz nowa oczywiście opcja, czyli promo, czyli jak gramy na promocie, to zaznaczamy, a jak na przykład jedziemy już w multiplayer bez promoca, to wtedy sobie to odznaczamy. No to samo jest w ATS-ie, tylko że tu nie ma promoca. Oczywiście tutaj mamy inne swoje ustawienia, ale myślę, że każdy sobie poradzi z tym. Następną rzeczą to omówienie tych wszystkich tutaj ikonek. Pierwszą rzeczą jest strona główna. Tutaj będą właśnie wyświetlały moje na przykład statystyki, ile w ogóle przejechałem z Trucksbookiem, ile kilometrów, statystyki firmy, tutaj kto dzisiaj w firmie zrobił jakieś kilometry oraz tutaj jakieś reklamy, tak? No to pierwszą rzeczą jest tutaj dziennik gracza. Dziennik gracza, no to będziemy mieli po prostu pokazane wszystkie nasze trasy. Nie ma oczywiście czym tu się pochwalić, bo nie jeździłem dużo na Trucksbooku, a tutaj znajdziecie w każdym miesiącu wszystkie wasze trasy. Następną rzeczą jest profil firmy. Tutaj znajduje się oczywiście główna strona firmy. Tutaj będą pokazane, ile na przykład całkowitych dostaw jest w firmie, ile ogólnie dostaw, jakichś innych informacji. Będzie też pokazany limit kilometrów, czyli ile przynajmniej trzeba zrobić oraz jakiś opis i oczywiście nazwa oraz wszystkich tutaj pracowników. Następną rzeczą jest tablica. Na tablicy po prostu to raczej nie jest dla Was, ponieważ tu można coś napisać dla firmy, ale no nie polecam tego używać. Następną rzeczą są pracownicy, to już jest raczej dostępna opcja dla założycieli VS-ek albo dla menadżerów. Tutaj będziecie mogli sprawdzić te statystyki każdego gracza oraz ewentualnie dodać oraz odrzucić jakieś trasy czy coś. Następną rzeczą, jaką jeszcze masz dostęp jako normalny gracz, jest mapa. Macie tu mapę American Truck oraz Euro Truck Simulator 2.
I po prostu tu możecie sobie sprawdzić no, mapę z najnowszymi DLC. I po prostu jak znajdziecie taką kropkę, to znaczy, że gracz jedzie albo po prostu ma tutaj pauzę. No w ATS-ie akurat nie ma, w ETS-ie no spróbuję poszukać, o tutaj ktoś jest. No ale zobaczcie, że tu mapy pokazuje bez promocji, czyli jak na przykład, ale jak ktoś będzie pomiędzy tymi drogami, to znaczy, że ma promocja. Następnymi tutaj opcjami są statystyki, czyli po prostu możemy sprawdzić statystyki, ile na przykład w danym kraju i jaki gracz ma największe statystyki, no po prostu statystyki, tak. No tu nie ma dużo czego omawiać, jest też lista użytkowników, gdzie znajdziecie każdego gracza. Jedną rzecz, jaką trzeba zrobić, żeby wam trasy zaakceptowały, jest to pobranie TrucksBook Client. Jak zainstalujecie tą aplikację, to pojawi wam się takie okno. Musi być ono odpalone, żeby wam trasy zaliczało. No dobra, no to omówimy tutaj wszystkie opcje. Ustawienia. W ustawieniach możecie sobie dobrać, przypuśćmy, łatkę do Euro Truck i ATS, czyli żeby po prostu wam trasy zaliczało. Ja Americana nie mam, więc tylko w Euro Trucku mam ścieżkę. Tutaj ostrzeżenie dźwiękowe, ile kilometrów przekroczyliśmy. Ja sobie ustawię to może na 89 albo na 90, dobra. Tutaj możemy też sprawdzić, jakie dźwięki będą, gdy przekroczymy prędkość. A ja sobie ustawiłem dźwięk czwarty. Tutaj oczywiście możemy mieć łatkę na multiplayer oraz możemy tutaj w innych ustawieniach wybrać na przykład uruchom program wraz z systemem. Następną rzeczą jest dyspozytor. Tutaj będziecie mieli pokazane trasy, jeśli ktoś z firmy wam nałoży. Po prostu trasy możecie zaakceptować albo odrzucić. Ja obecnie takiej nie mam, więc no przejdę dalej. W firmie nic nie możecie zrobić, jak nie macie konta premium, a w dziennik gracza oczywiście będą wam pokazywać się wszystkie trasy zrobione na tym profilu. Więc to już wszystko, jeśli chodzi o poradnik Trucksbooka. Myślę, że teraz wszystko już wiecie. Myślę, że teraz już wszystko wiecie. Jeśli będziecie mieli jakieś jeszcze pytania, to możecie napisać je śmiało w komentarzu. Jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji, a ja się z wami żegnam. Siema, cześć!